Ekscelencje, magnificencje, czcigodni księża, drogie siostry zakonne, drodzy bracia alumni i wy wszyscy, szanowni goście. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością. Ta Ewangelia, którą przed chwilą wysłuchaliśmy, można powiedzieć, że jest taką relacją z pierwszego seminarium. Wrócili uczniowie, apostołowie do Jezusa Chrystusa, do swego rektora. I my dzisiaj na progu nowego roku akademickiego, w pierwszą sobotę miesiąca, liturgiczne wspomnienie świętego Brunona, założyciela zakonu Kartuzów, przychodzimy także tutaj, do seminarium, do tej kaplicy. Przychodzimy do Jezusa Chrystusa, aby Jemu opowiedzieć to wszystko, co się wydarzyło w ostatnim czasie w naszym życiu. Radujemy się z faktu, bo to dzisiaj nasz profesor złoży pierwsze śluby pustelnicze, pierwszy pustelnik naszej diecezji. Cieszymy się, że do grona naszej wspólnoty seminaryjnej dołączyło dziewięciu młodych ludzi, którzy pragną podążać drogą powołania ku kapłaństwu. Seminarium to nie jest tylko miejsce, ale jest to szczególny czas szukania Chrystusa i spotkania z Nim. Seminarium jest wspólnotą w drodze ku kapłaństwu. Jeżeli jest to wspólnota, to warto sobie dzisiaj na samym początku uświadomić, że kapłanem nie staje się nikt sam, w pojedynkę, ale potrzeba właśnie tej wspólnoty braci, którzy w jedności razem chcą służyć wspólnocie wiary, jaką jest Kościół. Jeżeli seminarium jest wspólnotą w drodze, to należy również dostrzec pewien paradoks, który wpisany jest w owo kroczenie za Chrystusem. Zobaczmy najpierw, że sam Jezus Chrystus, gdy powoływał wspólnotę apostołów dwunastu, wypowiedział następujące słowa, które odnotował ewangelista Marek. A Jezus powołał apostołów, aby mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że w tym stwierdzeniu Chrystusa zawiera się jakaś sprzeczność. Bo jak można towarzyszyć mistrzowi i być wysyłanym? W rzeczywistości jednak te dwa paradoksalne aspekty towarzyszenia i posłania są ze sobą ściśle złączone. Uczeń nigdy nie może zapomnieć, że pierwszym jego zadaniem jest bycie z mistrzem, wsłuchiwanie się w jego słowo, chodzenie za nim, podążanie za swoim nauczycielem. I odwrotnie, jeśli uczeń chce być prawdziwie posłanym, tak naprawdę musi być zawsze ze swoim mistrzem. I te wszystkie momenty bycia dla i z nauczycielem są wpisane w drogę wiary każdego ucznia, więc tego, kto chce podążać za Jezusem Chrystusem. I właśnie w drodze do kapłaństwa seminarium jest także takim czasem wzrostu i uświadomienia sobie swoich intencji i motywacji. Dlaczego ja tutaj jestem? Dlaczego chcę podążać za Chrystusem? Seminarium jest czasem właśnie uświadomienia sobie tych momentów. Papież Benedykt szesnasty w jednym z przemówień do kleryków, kandydatów do kapłaństwa, powiedział takie słowa, że jeżeli ktoś, przygotowując się do kapłaństwa, szuka tylko i wyłącznie siebie samego, ma jakieś ukryte intencje, to jest, szuka jakiegoś prestiżu, szuka jakiejś władzy, sukcesu, to znaczy nie zrozumiał, o co chodzi w tej posłudze. I wcześniej czy później zatraci się w tym powołaniu. Wcześniej czy później będzie gonił za uznaniem, będzie schlebiał, będzie przystosowywał się do różnych zmieniających się opinii i mód. I w ten sposób pozbawi się tego życiodajnego związku z prawdą. I w rezultacie nie będzie kochał już Boga i drugiego człowieka. I w tym miejscu warto więc zadać sobie pytanie, na co więc powinien zwrócić uwagę kandydat do kapłaństwa? Papież Benedykt szesnasty w liście do seminarzystów przypomniał: kto chce zostać kapłanem, przede wszystkim musi być Bożym człowiekiem, jak go określa święty Paweł. Dlatego najważniejszą rzeczą w drodze do kapłaństwa i w całym życiu kapłańskim jest osobista relacja z Bogiem w Jezusie Chrystusie.
Właśnie w seminarium jest czas na to, aby doświadczyć tej osobistej relacji z Bogiem w Jezusie Chrystusie, bo seminarium jest przecież szkołą Jezusa Chrystusa. Tutaj naprawdę jest czas na to, aby być z Bogiem, a dokonuje się to przecież codziennie poprzez słuchanie Słowa Bożego, Eucharystię, adorację Najświętszego Sakramentu, studium, pobożność maryjną, poprzez bycie we wspólnocie z braćmi. I na to owo bycie z Chrystusem zwrócił także błogosławiony, zwrócił uwagę także papież błogosławiony Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy przemawiał do alumnów w Częstochowie. Powiedział wtedy: Wy sami nie wiecie, jak jesteście piękni wówczas, kiedy znajdujecie się w zasięgu Słowa Bożego i Eucharystii. Sami nie wiecie, jacy jesteście piękni, kiedy obcujecie z bliska z Chrystusem, z Mistrzem, stają, starając się żyć w Jego łasce poświęcającej. Jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, uczniowie cieszyli się z sukcesu, które stały się ich udziałem. Pan Jezus jednak zaraz przypomina uczniom, ale i także każdemu z nas. Nie z tego się cieszcie, że duchy wam się poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona są zapisane w niebie. Zatem na pierwszym miejscu ma być nie to, czego człowiek dokonuje, a więc różnego rodzaju akcje, ewangelizacje, które owszem są ważne i, i potrzebne, ale o wiele ważniejsza jest jego osobista świętość, która, nie zapominajmy, jest darem Boga. Bóg pragnie naszej osobistej świętości bardziej niż różnego rodzaju prac, które dla Niego podejmujemy. Sukces nie jest imieniem Pana Boga, jak przypomniał papież Benedykt. I nie zrozumie tego człowiek, który ufa tylko sobie i swoim umiejętnościom, który szuka siebie. Dla niego droga wiary będzie głupstwem, jakimś nieporozumieniem. Ale pamiętajmy, że Bóg przed takim człowiekiem nie odkryje swojej tajemnicy, o czym przypomina nam Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Wysławiam Cię, Ojcze nieba, Panie i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Kogo Jezus ma na myśli, mówiąc o tych mądrych i roztropnych? W pierwszej kolejności te słowa odnoszą się do żydowskich uczonych, dla których mądrość i wiedza wbiły ich w pychę, nadęły ich jak przysłowiowy balon. Dlatego nie byli w stanie stanąć w prawdzie przed Bogiem w swoim życiu.
Jezus nie odrzuca intelektualnego wysiłku w poznawaniu Boga. I czas seminarium daje taką możliwość. Posłuchajmy, co mówi na temat studium papież Benedykt szesnasty. Mogę jedynie usilnie was prosić, studiujcie z zapałem, wykorzystajcie lata studiów, nie będziecie żałowali. Pewnie często przedmioty studiów wydają się bardzo dalekie od praktyki chrześcijańskiego życia i posługi duszpasterskiej. Nie chodzi bowiem tylko o uczenie się rzeczy ewidentnie użytecznych, ale o poznanie i zrozumienie wewnętrznej struktury wiary w jej całości, tak aby stała się odpowiedzią na pytania ludzi, którzy z punktu widzenia zewnętrznego zmieniają się z pokolenia na pokolenie, a jednak w głębi pozostają tacy sami. Zatem studium ma służyć poznawaniu i zrozumieniu wiary. I tu dochodzimy do drugiej części modlitwy Jezusowej. A objawiłeś je prostaczkom, czyli małym dzieciom, które są otwarte, pełne zaufania i chcą się uczyć. Dziecko ma w sobie postawę pokory i ufności. Dziecko jest zależne od rodziców. Stąd też ludzie pokorni są w stanie przyjąć Ewangelię, są w stanie przyjąć objawienie Ojca, o czym przypomina nam święta Teresa od Dzieciątka Jezus, pozostawiając takie oto świadectwo. Czasem, gdy czytam rozprawy, których doskonałość oświetlona jest z wielu punktów widzenia, męczy się całkowicie mój biedny rozum. Zamykam wtedy uczoną książkę, która mi tyle nałamała głowę i przytępiła uczucie, i biorę do ręki Pismo Święte. I natychmiast wszystko staje się pełne światła. Jedno jedyne słowo otwiera mojej duszy spojrzenie w nieskończoną dal. Doskonałość ukazuje mi się łatwa i przyjemna. Widzę, że wystarczy oddać się Bogu, podobnie jak dziecko, które spoczywa w ramionach swego Ojca. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. My wszyscy tu zgromadzeni możemy to słowo Jezusa odnieść do siebie. Jesteśmy szczęśliwi, bo dana jest nam łaska wiary. Możemy patrzeć na Jezusa. I możemy, jak Maryja, przez wiarę obcować z tajemnicą Boga. Ona jest pierwsza, która uwierzyła. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią Ci się słowa powiedziane od Pana. Tak pozdrowiła Maryję święta Elżbieta. Człowiek Który wierzy, jest błogosławiony, czyli szczęśliwy. Niech zatem patronka naszego seminarium, Niepokalana Maryja, na nowo dopomaga każdemu nas w tej drodze zawierzenia Bogu. Niech Niepokalana dopomoże nam uwierzyć nie tylko w swoje możliwości, ale przede wszystkim w moc wiary. Amen.
U progu nowego roku akademickiego, zgromadzeni wokół Chrystusa Najwyższego i Wiecznego Kapłana, skierujmy nasze wspólne błagania do Boga.
Módlmy się za Kościół Boży, aby stawał się coraz pełniej znakiem jedności i braterstwa. Ciebie prosimy.